I ta sytuacja zaczyna się zmieniać gdzieś tak w wiekach XII, XIII, w Europie Wschodniej XIV, kiedy następuje z kolei taki okres wyraźnej poprawy. Fernand Braudel cytuje jednego z francuskich historyków, współczesnych historyków, który mówi, byliśmy wolni już w XIII wieku, tak jakby podkreślając też, jak rozumiem, swoje chłopskie korzenie. Z tym, że to jest taka poprawa względna, ponieważ nadal chłopi nie mają własności, natomiast Europa zaczyna cierpieć na takie względne przeludnienie około XI wieku. Ono między innymi uważane jest za jedną z przyczyn krucjat, tak? To znaczy po prostu w XI wieku, w końcu XI wieku rycerstwo europejskie poszło na krucjaty, bo było go na tyle dużo, że już się pojawił problem młodszych rycerskich synów, dla których nie było zajęcia. I jak się popatrzy na demograficzny, na skład pierwszej krucjaty, to tam nie było wielkich monarchów, tylko tam właśnie było takie średnie rycerstwo francuskie, tak, które zobaczyło dla siebie nagle nowy cel i nowe ziemie do zdobycia. Pamiętajmy o tym, że zawsze w społeczeństwie, w którym głównym źródłem bogactwa jest ziemia, zawsze istnieje ten sam problem, tak? Jak podzielę moją ziemię między moich synów, wszystko jedno, czy jestem chłopem, czy jestem rycerzem, to każde kolejne pokolenie będzie biedniejsze. Jak dam jednemu, to któregoś muszę wykopać z domu. No i właśnie przychodzą te wieki, jak mówię, względnego przeludnienia i zaczyna się wykopywanie chłopskich dzieci z domu. Rycerskie dzieci poszły na krucjatę, a chłopi, dla których zaczyna brakować zajęcia, ci jakby nadmiarowi chłopi, niektórzy rzeczywiście pójdą do miasta. Tak? Te miasta też nieprzypadkowo mogą zacząć rosnąć. Miasta nie mają same z siebie takiego dobrego przyrostu naturalnego, ale tam, gdzie istnieje taka możliwość, żeby chłopi wychodzili ze wsi, to się oczywiście też z reguły musi stać za zgodą pana feudalnego. Chłop też nie może, na tym też poddaństwo chłopa polega, nie może tak sobie sam z siebie zmieniać miejsca pobytu jak chce, no ale jak we wsi jest więcej rąk niż pracy, no to też zwykle ta zgoda następuje, tak? Więc część chłopów znajduje miejsce w miastach, ale część zaczyna tworzyć coś, co właściwie jest wielkim ruchem, ogarniającym całą Europę tak w XIII wieku, a docierającym właśnie w XIII-XIV wieku na ziemię polskie, mianowicie tak zwany ruch karczunkowy. Znowu powtarzam raz jeszcze, nie istnieje coś takiego jak ziemia bez pana. Nie ma bezpańskiej ziemi w średniowieczu. Każdy krzaczek, każde bagienko, każdy lasek, wszystko ma jakiegoś pana. Ale istnieją tak zwane nieużytki. To znaczy mogę sobie być wielkim panem feudalnym, mam trzy wsie, ileś tam właśnie ziemi uprawnej, pastwiska, lasy i bagno. I jakby z tego bagna akurat korzyści nie mam właściwie żadnych. I teraz przychodzi do mnie grupa chłopów, zorganizowana, na czele z tak zwanym zasadcą i mówią mi oni tak oto. Otóż, drogi księże biskupie, my weźmiemy od ciebie to bagno.
Przez 5 lat dasz nam tak zwaną wolniznę, to znaczy przez 5 lat niczego od nas nie będziesz żądał. A potem, po 5 latach, kiedy my już to bagno osuszymy, zasiejemy, zaoramy i zaczniemy tam normalnie uprawiać ziemię, to będziemy ci co roku na świętego Marcina dawali taki, taki i taki czynsz. I tak powstaje zupełnie nowy typ wsi, mianowicie właśnie wsie, które z jednej strony jakby zasiedlają, tak, chłopi zaczynają właśnie zasiedlać różnego rodzaju nieużytki, osuszać bagna, karczować różne zarośla, częściowo wycinać lasy, ale to przede wszystkim, jak mówię, las jest bogactwem, tak? Natomiast to przede wszystkim na różnego rodzaju takich właśnie gruntach drugiej kategorii się robi. Z reguły właśnie na początku mają tak okres tak zwanej wolnizny, kiedy właśnie nie muszą niczego oddawać z tej racji, natomiast potem zaczynają płacić czynsze. Ale najczęściej ich relacja z panem feudalnym jest już inna niż relacja chłopa w tradycyjnej wsi. Oni już nie są poddanymi sensu stricte. Oni mają umowę, którą zawarli z tym panem na bardzo określonej wysokości czynsz, a poza tym w zasadzie mają samorząd. Zwłaszcza w zakresie sądownictwa. To jest o tyle opłacalne dla pana, że on nie musi się taką wsią za bardzo zajmować, tak? Zamieszkali, użyźnili i raz do roku, oni się sami sobą zajmują, raz do roku płacą. Święty Marcin oczywiście jest nieprzypadkowo, bo to jest po zbiorach. Tak? To jest ten moment, kiedy już skończyły się zbiory, już wszystko jest w komorze policzone i teraz można właśnie ten czynsz dla pana wydzielić. To jest tak zwane zwierciadło saskie, zbiór praw i to dokładnie przedstawia to jest taki komiks, który przedstawia właśnie kolejne etapy. Tu mamy tak zwanego zasadźcę, czyli właśnie tego chłopa, który jest organizatorem takiej grupy, który dostaje przywilej. Tak? Widzicie, że tu jest karta, na niej są różne literki, wielkie pieczęcie, tak? Świadczące o tym, że to jest przywilej. Umowę właśnie, to jest najprawdopodobniej właśnie pan, który mu tę umowę wręcza. Tu widzimy chłopów, którzy karczują lasy, budują domy. A tu już mamy wieś z kościołem. Przed kościołem siedzi ten zasadźca, który już jest sołtysem i jako sołtys nadal z tym przywilejem w garści, on teraz sądzi swoich pozostałych chłopów. I mniej więcej w tym samym czasie, kiedy miasta w Europie wywalczają sobie prawo do samorządu, również spora część wsi europejskich uzyskuje właśnie nowych, ale też często starych, bo to się na tyle opłacało, że też to świetnie widać na przykład na ziemiach polskich. Tak, na ziemiach polskich najpierw pojawiła się właśnie kolonizacja, to znaczy zakładanie nowych wsi na nieużytkach na zasadach właśnie takich, jak opisałam, a potem panowie ziemscy zaczęli istniejące wsie przekształcać we wsie właśnie takie tak zwane lokacyjne, to znaczy dokonywano nowego oszacowania gruntów, Ustalono, kto będzie sołtysem i ustalono wysokość czynszów, tak, płaconych raz do roku. Więc powstaje rzeczywiście zupełnie nowy typ wsi, takiej, w której ta wieś ma już dużo większy zakres samodzielności i samorządności. A nawet, tak jak mówię, tam, gdzie pozostajemy w systemie tradycyjnym, to ten taki ciężar tej więzi feudalnej trochę słabnie w sytuacji, kiedy generalnie cała ta Europa jest bogatsza. Historycy francuscy oczywiście zwracają uwagę na to, że dopóki chłop nie ma ziemi na własność, dopóty jego sytuacja zawsze jest niestabilna, tak? Ponieważ to jakby problem polega na tym, że te dwie strony, pan feudalny i chłop, są rzeczywiście ściśle ze sobą związane i jakby układ sił między nimi jest jednak zawsze nierówny, to znaczy siły, tak powiem, ładu i porządku, siły zbrojne stoją po stronie pana feudalnego. Więc dopóki chłop nie jest właścicielem, dopóty istnieje zawsze takie ryzyko, że pan feudalny wywinie mu jakiś numer. To się dokładnie stało w Polsce. W Polsce chłopi w XIV wieku są wolni, a w XVI wieku są już znowu poddanymi, bo nastąpiła tak zwana refeudalizacja. Spadła wartość pieniądza, a wzrosła wartość zboża i panowie przestali być zainteresowani pobieraniem czynszów, które były częściowo w pieniądzu, a zaczęli być zainteresowani bezpośrednim nadzorem nad produkcją. I poszła fala przywilejów królewskich, które spowodowały, że szlachta polska w ciągu 100 lat przebudowała na nowo system tak, że chłopi stali się jej poddanymi, tracąc całkowicie wszystkie wolności, które uzyskali właśnie w pełnym średniowieczu.
Dobra zmiana przyszła?
Tak, w Polsce w XV wieku przyszła dobra zmiana i
Po raz pierwszy.
na tej dobrej zmianie zbudowało się to, co nazywamy demokracją szlachecką XVI wieku. Nie byłoby demokracji szlacheckiej bez poddaństwa chłopów. I też zresztą to są dwa splecione ze sobą. Demokracja szlachecka była możliwa dzięki temu, że szlachta się... Bo to się tak, bo szlachta polska to jest taki proces sprzężony, tak?
Interesuje słowo demokracja.
Szlachta polska w XV wieku uzyskuje kolejne przywileje od królów, z każdym kolejnym ma więcej władzy politycznej. W XVI wieku jest już tak, że właściwie Sejm Szlachecki staje się podstawowym organem prawodawczym, tak? Ale właśnie jednocześnie to jest możliwe również dzięki temu, że ta szlachta się bogaci, a bogaci się dlatego, że opłaca się jej produkować zboże, produkuje je za pomocą właściwie darmowej siły roboczej, a to zboże osiąga akurat w XVI wieku wysokie ceny na rynkach europejskich. Tak? Więc jeszcze na dodatek, nie dość, że poddaństwo chłopów, to jeszcze na dodatek monokultura, co jak wiadomo zawsze się w historii okazywało, monokultury potrafią być niesłychanie zyskowne na krótką metę i fatalne dla gospodarki na dłuższą metę. Tak zawsze to się potem źle kończy, tworzenie takich monokulturowych, nastawionych na eksport gospodarek.
Ale to oznacza, że król wydał jakieś
Mhm.
Ale chyba nie sam z siebie.
Nie no, problem, już tak mówiąc, no tak, no zaczęło się od przywilejów królewskich.
No bo jak można było cofnąć uprawnienia chłopowi, zanim je?
Problem polega na tym, już tak mówiąc najbardziej skrótowo, jeśli już weszłam w tę Polskę w XV i XVI wieku, że w końcu XIV wieku wygasa dynastia Piastów. I wszyscy następni królowie są już tak naprawdę królami z wyboru. Oni nie pochodzą jeszcze z wolnej elekcji, bo ta się pojawi dopiero w końcu XVI wieku, ale oni nie dzierżą już tronu dziedzicznie. Po Kazimierzu Wielkim jest Ludwik Węgierski, siostrzeniec Kazimierza, którego Kazimierz wyznaczył na tron, ale już Ludwik Węgierski kupuje tron dla swojej córki, dając szlachcie przywilej. Następnie szlachta wybiera tej córce na męża niejakiego Władysława Jagiełłę, który bardzo jest w tym momencie potrzebny, bo Litwa, Krzyżacy, prawda, znamy tę historię. No i Jagiełło sobie żyje, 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 chowa kolejne żony, po czym jak Jagiełło jest już stary dosyć, to nagle mu się rodzą synowie. I teraz w związku z tym chodzi o to, żeby zapewnić tym synom ten tron, tak? Bo to nie jest jego tron, on go nie odziedziczył, on nie jest tutaj jakby na zawsze, tak, ten Jagiełło na tym tronie. Więc co robi Jagiełło? Wydaje przywileje dla szlachty w zamian za koronę dla swoich synów, tak?
I to się nazywa demokracja szlachecka.
Nie, to jest droga, która doprowadziła do demokracji szlacheckiej, ponieważ z każdym kolejnym przywilejem ta szlachta jest potężniejsza i od każdego kolejnego króla może się domagać więcej.
No tak. Tak.
Jak jeszcze dołożymy do tego taki element, że pierwszy przywilej, Kazimierz Wielki, który był jednym z najbardziej gospodarnych władców średniowiecza i naprawdę jako jedyny chyba XIV-wieczny władca miał dodatni bilans ekonomiczny, Kazimierz Wielki wprowadził podatek 12 groszy od łana. Ludwik Węgierski obniżył ten podatek do 2 groszy od łana. Krótko mówiąc, od Ludwika Węgierskiego to państwo nie ma też za bardzo pieniędzy. W związku z tym to państwo polskie nie zrobiło w XV wieku tego, co na przykład zaczęły w tym wieku robić Francja czy Hiszpania, a co potem zrobią kolejne kraje Europy, to państwo nigdy nie dochowało się prawdziwej armii. Więc ta szlachta nie dość, że ma wpływ na wybieranie armii. Więc ta szlachta nie dość, że ma wpływ na wybieranie króla, ale co więcej, to ta szlachta jako pospolite ruszenie stanowi siłę zbrojną tych królów.
Albo nie.
I w związku, albo nie dokładnie, dwa bardzo ważne przywileje, które tak naprawdę stworzyły demokrację szlachecką, już tak ostatecznie, to znaczy przywileje, w których król obiecał szlachcie, że bez zgody sejmików ziemskich, czyli lokalnych zjazdów szlachty, nie będzie nowych podatków uchwalał, to były przywileje wydane w momencie, kiedy król zwołał pospolite ruszenie, pospolite ruszenie się zebrało, po czym usiadło i powiedziało, a teraz daj przywilej, bo nie pójdziemy na wojnę. Tak? I to było dokładnie tak, że zebrało się, usiadło, król wydał przywilej, pospolite ruszenie poszło na wojnę, przegrało straszliwie, poniosło straszliwą klęskę, król zwołał następne, następny powiedział potwierdź przywilej, król potwierdził przywilej, potem całą wojnę trzeba było i tak toczyć za pieniądze miast pruskich.
I to miasta pruskie tak naprawdę tę wojnę wygrały, a nie szlachta polska, ale przywileje zostały, tak?
Następny semestr to będzie historia Polski.
No historia Polski, tak, no słuchajcie, no historia Polski ma swoje naprawdę, ja nie jestem w stanie moich uczniów i uczennic do tego przekonać, nie wiem dlaczego naprawdę oni jakoś jej nie znoszą, a to jest naprawdę niezwykle ciekawa historia, chociaż bardzo smutna w gruncie rzeczy, to znaczy moi uczniowie i uczennicy, tak, ja naprawdę nie wiem, nie rozumiem dlaczego, ponieważ Polska w ogóle zajmuje bardzo ciekawą mapę, miejsce na mapie Europy, tak jest.
Chyba mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Kto nie znosi historii?